Albo się prześpię, bo mam łóżko.
Najwyżej... <laughs> Masz łóżko przy sobie. No pięknie. Timi zawsze gotowy na wszystko. Ty, skrzyneczka! Co prawda zabłądziłem, ale znalazłem Crystal Bed Print Print.
No tak.
Blueprint. Jej, mogę zrobić sobie kryształowe łóżko. Jestem zajebisty.
Fajnie.
Ale gdzie jest Timi?
Ale po co ci kryształowe łóżko?
<laughs> Ja nie wiem.
Tam, gdzie zginąłeś.
O, bardzo pomysłowe. Nie wpadłbym na to, wiesz? Prędzej się chyba do ciebie dokopię.
Widzisz, jaki jestem pomocny.
Prędzej się chyba do ciebie dokopię niż... O nie, już czekaj, znalazłem te klocki, które ci tutaj podsadziłem pod tyłek. O, jesteś! Uuu! Ładne złoże.
No, znalazłem.
Pójdziemy na polowanko za chwilkę. I w sumie jak wykopiemy to...
No w ogóle mieliśmy zwierzęta rozwalać, a nie wchodzić tutaj.
<laughs> No cóż. Ruda ważniejsza. Dobra, to jak wykopiemy tą rudkę, to pójdziesz za mną i się <laughs> Aha, gra słów, ta, bardzo śmieszne.
Ja wolę blondynki.
W ogóle, a propos gier słownych, to zrobiłem sobie rozpiskę tego odcinka do Game Questions i już mniej więcej wiem co, gdzie i jak.
No oczywiście, zawsze świeci.
No chodź tu, chodź, chodź. Aha, no tak, pochodnia ważna. Latarkę trzeba włączyć tu.
Bardzo ważne.
I lecimy.
Ja będę ci świecił.
<laughs> Za przykład. Dobra, nie będę używał podwójnego skoku,
To też. Król
żebyś...
musi dawać przykład.
A nie, to jest nieagresywny mob. Dobra, chyba tutaj trzeba wskoczyć.
A wygląda jak agresywny.
No fajne jest to, że tutaj niektóre moby są agresywne, niektóre nie. Dobra. Dasz radę? Iść za mną? Nie. Dobra. Klocki pod tyłek.
Op, udało mi się.
A jednak, a jednak.
Czasem trzeba pokombinować.
Jestem ciekaw, czy faktycznie każda... Ale ładna gra światła, ja pierdzielę. To jest śliczne. Ja jestem ciekaw, czy faktycznie...
Poświecę jeszcze trochę.
<laughs> Czy każda rasa ma jakąś unikalną zdolność, tak jak mówisz. Bo mi się nie wydaje, żeby człowiek Mars.
No
Dobra, stań ze mną.
ja ci powiem, że dosyć łatwo marznie ten człowiek.
Okej. Raz, jak mówię trzy, to skacz. Raz, dwa, trzy, skok. Miałeś skaczeć. <laughs> Dobra, czekaj, muszę wziąć kloc.
No to zrobiłem to.
No tak, to trzeba wszystko zwalić na lagi. Ciekawe, czy piasek spadnie. Piasek spada, tak jak w Minecrafcie. Trzeba wziąć co innego. O, blok uderzeniowy.
Kamień.
O, kamień też dobry. Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, skok. Dobra, jakoś poszło. <laughs> Zakopałem cię.
Aha, dobra, jakoś poszło.
<laughs> Sorry! Sorry, jeszcze odkopuję.
Nie szkodzi, tylko mnie lekko zacementowało. Jeszcze trochę.
Okej. Ja zrobię to w ten sposób.
Dobra, zostałem w ciemności. Help!
Gdzie jesteś? Okej. Skacz po tych...
<laughs>
Okej.
No.
Powinno być łatwiej. Chociaż tylko do momentu.
Jest łatwiej. Łyp. Yep.
Okej, może... O!
Nie.
Znalazłem drogę wyjścia. Tylko trzeba ją stworzyć. <laughs>
Jeszcze muzyka. Taka naprowadzająca na drogę wyjścia.
No. A zauważyłem, że pod ziemią muzyka się wyłącza kompletnie. Jest tylko dźwięk jaskiniowych dźwięków. Nie wiem, jak to tam zwać.
Bardzo klimatycznie.
Okej. Teraz pytanie, jak mamy upolować skórkę zwierzęcia? Zobaczę. Chyba trzeba faktycznie używać kuszy i tak dalej. Jak masz łuk, to przełóż sobie na łuk.
Ja mam kuszę.
A.
Tylko i wyłącznie. Łuk, z tego co wiem, to daje większą możliwość tego, że mięso wypadnie.
No, dokładnie. I tak pewnie też będzie...
Oj, muszę się zmedykamować.
I tak też pewnie będzie w sprawie skóry, wiesz?
Uleczyć znaczy. No, po co ja używam tak trudnych słów?
<laughs> Bo chcesz zaszpanować przed widzami.
Tak, na pewno. Nie jestem tobą.
<laughs> A powiedz mi, ty to chciałbyś wrzucać u siebie na... O, fuck, to jest ta dziura. Co? Już okrążyliśmy planetę? Nie. Już myślałem.
<laughs> Nie, nie tak szybko.
Ty chcesz wrzucać tą gierkę jakoś u siebie, czy... O, fuck, co ja zrobiłem? Ło! Ło! Ło!
No wrzucić ją, na pewno wrzucę jakieś takie...
Hej! Uważaj!
Aj, aj.
<laughs> O, co ja narobiłem?
Normalnie czuję się jak w Matrixie.
Wrzucać, chciałbyś ją wrzucać, tak?
Tak, wrzucę ją na pewno. Może jeszcze jakieś swoje przygody single player.
To musisz...
Może jeszcze jakieś przygody typowo gagowe.
Jakąś konkretną...
Ale to muszę zbudować jakieś sceny, szczerze mówiąc. Jeszcze muszę o budowaniu trochę poczytać w tej grze.
No i jeszcze musisz wykombinować jakąś fajną nazwę dla swojej serii.
Żeby swój...
<laughs> Timi gra. <laughs> Okej.
Tak, na pewno.
Ej! Wiesz co, ta moja... Jak to, co ja mam? Kuszę, czy... No w sumie mam crossbowa. Też bierze ich na hita, to jest bardzo fajne. Dobra, to ty sobie kop tam surki, a ja idę dalej zobaczyć stworki.
To było złoto, to jest bardzo potrzebna ruda.
Aha. Okej, trochę napsuję tutaj.
Rzadka też. Brr. A, zakopało mnie.
<laughs> O! Kaktusik! Nie ma helpa, atakują mnie Pokemony. A mogliby zrobić trochę bardziej poważne te...
<laughs> Pokemony połączone z Digimonami.
Mogliby zrobić bardziej poważne te stwory, bo jednak mimo wszystko to jest takie kurde no dziecinne. A, wybuchowe, no super. Jaram się!
Fajnie.
Jaram się tą gierką. Okej, na trójkę.
<laughs> Dosłownie i przenośni.
O, patrz, wychodek!
Wow.
O, kibel! Ja biorę kibel do swojego statku.
<laughs> To jest szafka. Okej, zobaczmy, co jest na dnie kibla. O, ścieki! Ty, chodź to zobaczyć!
Nie chciałbyś... Już idę z latarką. A, kupa!
Za tak kosmiczna kupa, <laughs> ta, dokładnie.
Kupa cię atakuje.
<laughs> O, adoptujmy je.
Czuję się jak Mario.
One są takie słodkie, adoptujmy. O, fuck, wybuchowe. Się rozpadają na mniejsze.
Wybuchowa kupa.
<laughs> Te...
Czekaj, trzeba się uleczyć.
Zajebiste.
Czuję się jak Mario.
To jest naprawdę rewelacja.
Albo jak w wojowniczych żółwiach ninja, tylko z kwiatkiem.
No. Ej, nie sądziłem, że spotkam tutaj ścieki. Ale zajebiste.
A ja myślę, że wszystko jest możliwe. Dlatego zabrałem wychodek.
<laughs> O, mamy wodnego stwora kołowego. Nie waź do ścieków, bo cię zatrują.
Wiem, ciebie nie?
W sumie. No, mnie też zatruwa. Niestety.
Aha, no szkoda.
Oj, przydałoby się lepsze światełko.
Tam jakieś roboty. No niestety mogę tylko użyczyć ci swoją latarkę.
Ślepy zaułek. Dobra. W sumie ci dałem... U, patrz! Jak się zaczaił. Skubany. Z łuku go.
Pająki!
Mechor pająki. No jak mi świecisz z Timi? Nie widzę go. Gdzie on jest?
A, sorry, chciałem go zastrzelić.
Gdzie on jest? Zaraz nas zderzy jak obcy z nas tego. Ósmy pasza... A, tu jest. <laughs>
Rozwaliliśmy go.
Poczuł się jak w obcym ósmy pasażer Nostromo.
A gdzie nasza kobieta?
O, kupa! A, broń mnie, mam mało życia.
Kupa.
<laughs> Obroń mnie przed kupą. Fajny jest ten twój topór. Nie powiem, jest...
Wiem, on zabija na hita.
Okej, dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Małe pierdółki. Ja mam taką podręczną latarkę. O, woda! Warto wykopać.
No i tam trochę jest ten. Takich fajnych rzeczy od kasy.
Dobra, parę pikselków. Tutaj też. O, kolejny mechopająk. Ej, on wygląda trochę jak ze Skyrima, wiesz?
W sumie, może i tak, może i to takie nawiązanie.
O, dużo ich tutaj.
Kto tam wie ich.
No, wszystko jest możliwe.
Kurde, gdzie ja jestem? Aha. Tu. Aha, dobra.
Tutaj jestem, halo, widzisz mnie?
Czekaj, zaklinowałem się gdzieś.
O, tu cię widzę. Odkopać się?
A, dobra. Nie, nie trzeba.
Tu mam jakiś panel.
Myślałem, że coś zejścia nie.
O!
Możemy go oczywiście wziąć, ale nie...
On coś robi?
Nie, chyba możemy go tylko wziąć. O!
Nie, bo jeszcze coś w rurach walnie i...
Znalazłem! Patrz!
Bimbrownia!
<laughs> Bimbrownia, dokładnie.
Bimbrownia!
Ty, patrz jaka wielka mucha.
Jakieś mucha tam latająca.
<laughs> Czekaj, świeć mi na nią, a ja upoluję. Chodź tu, mucho. To jest skill, upolować muchę z łuku. <laughs> Dobra, kryształy. Ciekawe, czy one coś dają faktycznie. Czy możemy coś skraftować z nich. Chcesz brać pojemniki na bimber?
No trzeba będzie zobaczyć. Nie wiem, czy mi się przydadzą.
Dobra, jeden biorę.
Ale w sumie jeden se wezmę.
A, suwenira taka.
Jeden se wezmę.
Dobra. I oczywiście
Dobra, oczywiście latareczka.
jak się skacze... A jest klimacik z tą latarką. Jak się skacze po tych rurach, to jest dźwięk metalowej rury.
No i to fajne jest.
Okej.
Można wiksę później robić.
<laughs> Okay. Jeżeli chcecie się
Te stare kawałki, takie tak zwane rurki PCV.
O, wiem, kojarzę. Czekaj, jak się nazywali? Blue Man Band? Tacy ludzie, webkowie przebrani, pomalowani cali na niebiesko i właśnie używają PCV-ek do wydawania dźwięków. O!
A to zupełnie inna opcja, ci powiem.
O, mogę ruszyć tym kółkiem. Dobra, to zostawimy odkręcone. Mucho! Okej, o, jeszcze jedna.
Mucha.
Ła. Okej, nie biorę tych zasranych pikseli. <laughs> No okej, to są kolejne.
Nie, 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 może lepiej nie. Tam jest robot.
Okej. Kółeczko. Ciekawe, czy coś się stało, jak odkręciłem tą rurkę.
Nie wiem, może coś odkręciłeś?
Znaczy...
Tam jest wielka kupa.
O, wytrzymały jest. Szlamostwór. O! Podejrzewam, że to jest... O, blok ściekowy. Dobrze, że nie kupa.
<laughs> Kupa. Jeszcze tego by brakowało, żeby kupę skraftować.
Ciekawe, kto Ciekawe, kto wybudował te ścieki. A tam niczego nie ma, to wracamy. Bo skoro ktoś wybudował ścieki, to musi być tutaj jakaś wioska.
Tak czy inaczej. To musi być. No to musimy ją poszukać. Może dadzą nam w końcu dużo jedzenia. O, i Poisonet.
No. Wpadłeś do ścieku? Niestety.
Nie, ty wpadłeś.
I co jest zatrudnić?
O, ja też teraz.
Aha! Ja to mówiłeś o mnie.
O tobie mówiłem, ale teraz już nawet o sobie mogę mówić.
O bombę. <laughs>
<laughs> Cika, cika bomba.
Szkoda, że one są takie słabe. O!
O, kolejny Pokémon. I wszystkie.
Był. I skrzyneczka. Ja ją zauważyłem, więc ja ją biorę.
Dobra, co tam ciekawego w niej?
Silly. Patyczek tylko. O tak. O tak, to jest to, co lubię.
O!
No, to są laboratoria.
Uwielbiam jak to.
Ja ten znak biorę, fajny jest.
Weź sobie to łóżko lecznicze.
Te drzwi biorę, ten znak.
Ja jestem operowany, operuj mnie. Doktorze!
Głupio nago wyglądasz.
Doktorze! Czy jest ze mną źle? Daj, podejdź do mnie.
Biorę te drzwi.
Drzwi ukradłeś. <laughs> Panie doktorze, czy jest...
Bo przydadzą mi się u mnie.
Zrobimy scenkę rodzajową. Szkoda, że nie masz fartucha. <laughs> Panie doktorze, czy... Czekaj, czekaj, musimy dymkami.
<laughs>
<laughs> Ej, szkoda, że nie mam mózgu wyekstraktowanego, <laughs> bo byś mógł mi wsadzić mózg. Jesteś roślina! O, to jest oficjalna diagnoza? Ej, gdzie jest mój brain extractor? Pamiętasz może?
Przy mnie.
Ty masz mojego brain extractora?
No.
O, ty mendo. Dobra. O, pięknie. To chodź, wyekstraktuj swój pierwszy mózg z tego to stworzenia. Chodź, chodź.
Idę ekstraktować mózgi. Ryję mózgi.
Tylko uważaj, bo to ma krótki zasięg. O! O, ratować Timiego! Podlecz się.
Jak to się robiło?
Podlecz się na stoliku. Jedź na stolik.
Dobra, teraz ty odgrywasz scenkę.
<laughs> Jesteś nago.
Dobra, dosyć tych scenek.
No leż, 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 leż.
<laughs>
Wracaj na stół. Pacjent mi ucieka ze stołu. Okej. Myślę, że trzeba... Okej.
Nie, znowu mnie.
I teraz... <laughs> Boom!
Zimno mi, muszę ognisko rozpalić.
<laughs> Bombę. <laughs> Ło, szkoda.
Muszę ognisko rozpalić, bo zaraz zginę.
Serio? No tak, bo ty masz sobie ciuszki.
No.
Masz ten piękny radioaktywny pojemnik.
A to muszę założyć kurtkę, czekaj. Założę kurtkę sobie.
Ogrzej się tym radioaktywnym pojemnikiem. <laughs>
Gdzie ja mam kurtkę? Aha, tutaj mam kurtkę.
Tylko muszę powywalić trochę coś śmieci.
No, już nie będzie mi tak zimno.
O, patrz, co ja mam. <laughs>
Kibel, daj mi kibel.
Twój kibel. O!
Kibel będzie mi służył na statku jako wychodek.
Mam opis tej kryształowej roślinki. Kryształowy kwiatek. Pieniądze nie rosną na drzewach. Ciekawe.
Wow. Na pewno?
Dobra, zobaczmy. <laughs> Ta drzewko simonelowe z Simsów. O, ile tego syfu tu mam.
Dobra, jest mi ciepło.
Sandbloki. Dry bloki. Mam nawet słomę. Jezu, ile tego syfu.
Dla kunia.
Dla kunia. Ej, nie zdziwiłbym się, jakbym mógł nakarmić kunia. Kunio kun.
Albo jeździć na kuniu.
Też pewnie można.
Kunio kun. Legendarna postać.
Skądś... No. Dobra, miałeś wyekstraktować swój pierwszy mózg. Gdzie jesteś?
Ale nie podskoczę do...
Dobra, masz schodki. Cyk.
Dobra, starczy.
Pomocny kloc dla Timiego.
Pomocny kloc. Wow.
Fajną masz tą kurtkę. Ło, fuck, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
<laughs> Dzięki.
No, uciekaj, w lewo, w lewo uciekaj szybko. To jest boss. Miniaturowy. Jest dosyć mocny.
To ja będę strzelał tylko.
O fuck. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. O, jest! O! No nieźle, nieźle. Twoja kusza chyba go odsuwała. Uratowałeś nas.
Yeah.
Da, bierz swój ekstraktor mózgu, osłab wroga i do niego strzel. No dajesz, dajesz.
O!
A, kicha. Słabo ci idzie.
No bo nie wiem, jak to się robi.
Byłbyś słabym doktorkiem.
Dobra, dobra, mamy...
A po co mi te mózgi?
No zobaczysz. <laughs> W przyszłości. Możesz zrobić swojego własnego ochroniarza.
Wow!
Ej, właśnie, to jest dobra sceneria, żeby zrobić ten. Postaw pochodnie. Masz pochodnie jakieś? Okej. Tylko
Oczywiście, pochodnie zawsze mam.
wyrównam teren. O, fuck. Okej. Okay. Wziąłem ten stolik.
I?
<laughs> To może...
Światło wody! Jej.
Siodło wody? <laughs> No tak. Ej, postaw ten stolik do operacji. Dobra, złapało. Bez sensu. <laughs> Ale o to chodzi, to jest Starbound. Dobra.
Tak, o to chodzi. Nie ma być sensu. To jest prosta gra, do przodu.
Mieliśmy złapać skóry ze zwierząt. A ja w ogóle tutaj niczego tak...
Ale oczywiście rozgadaliśmy się na wszystkie inne tematy.
No, <laughs> tak to bywa. Mogę, potrzebuję sobie... Teraz. Mogę teraz pytanie, jak mamy zdobyć te skórki dokładniej, bo...
Hop.
Czy ze zwierząt poprzez zabijanie ich łukiem, czy mieczem, czy czym? Ja w ogóle z jakich zwierząt wypadają te skóry? To jest pytanie.
Już chyba z tych większych. Na mojej planecie wiedziałem, z czego wypada.
Nie, bo mi z ptaka raz wyleciało. Mi wypadło raz z ptaka, wiesz? Ale góra wysoka.
No to raczej moja metoda odpada. O! Trzeba skoczyć na to ustrojstwo. Pięknie.
Powiedz mi, czy ja ci się jakoś trochę wjecham?
Ach. Czy ty się wieszasz mi?
No. No wiesz.
Powiem ci, że tak delikatnie.
Delikatnie.
Przez sekundę tam stoisz w miejscu, że ci powiem, nie?
Mhm.
A to nie jest zbytnio odczuwalne dla akcji.
Dobra, dobra. Timber! Teraz poleci w lewo czy w prawo?
Tak, poleci w drugą stronę.
Lewo! A! O!
Uiii.
Drz. A wiesz, że jak ściąłem raz kwiat, gigantyczny kwiat, to mi wyleciały włókna roślinne, a nie drewno. To jest urozmaicenie takie małe.
<laughs> To fajne.